Siemanko, ja jestem Przecinek, a to jest mój pierwszy odcinek i jest ze mną dzisiaj...
Thebaczi, witam.
Tak. I to jest mapka parkour.
Ja jestem...
Przedstaw się ładnie, dokładnie.
No i tak, ja jestem tutaj gościnnie. Nie wiem, jak tam e, Przecinek będzie chciał, czy jeszcze będzie chciał dzi- po dzisiejszym odcinku ze mną nagrywać. Mam, nadzie- mam nadzieję, że tak.
Na pewno. To co, może ty przeczytasz zasady, nie?
E, nie. E, po jednej.
Okej, kilka zasad.
Aha, aha. Nie heatuj. Nie heatuj. Nie ha- Graj na pokojowym.
Nie niszcz klocków. Jest na pokojowym?
Jest na pokojowym.
Nie oszukuj.
Jeśli się mapka spodoba, to daj jakiegoś komentarza.
W mapę mo może grać od jeden do trzech osób. Osob.
To powinien być unsu. <laughs>
Hehe. Dobra. Skrzyneczka. Łóżko. To pewnie do jakiegoś tego checkpointa, nie?
Tak, ja sobie wezmę dwa.
Ok, to idziemy.
Dawaj. Bucha, haha, bucha.
O Jezu, by mnie przycięło. Przycięło mnie prawie. Ej, czekam na ciebie. O, to jest jakiś lag. Mm. Aha, i nie spodziewajcie się ode mnie. O, no i właśnie. Dużo.
O, widzę, że twój skill parkurowy.
<laughs> No.
Dobra, po, poczekam na ciebie.
Dobra, postaram się to szybko przejść. O wiesz, skill jest duży.
Jest moc.
Tak. Kurde, nie potrafię wysłowić się, gdy skaczę, bo się skupiam. Też tak masz?
Rozumiem. Tak. O, woda. Kocham wodę.
Yy...
Tu musisz patrz, jak nie, nie wiesz, wiesz jak ktoś przychodzi?
Aha. Już wiem, zauwa- zauważyłem. O, udało się. Uuu, bym spadł.
Ja też.
Zauważyłem. <laughs> Tylko głowa się trzymała. Takie nieludzkie. Takie nieludzkie to było zeczka.
O, fuck, ja spadłem.
Checkpoint. Ale chodź tu, chodź, o, ja cię otworzyłem tu.
Eee, dzięki, dzięki.
Tak. Jestem twoim murzynem.
<laughs>
<laughs> Tak ma być. Spadłeś?
Nie. Nie.
No, widzę właśnie.
Nie.
Ej, mi to dobrze idzie.
Ja tu próbuję tak na raz, a nie po jednym i dlatego.
O! No. Kurde, spadłem.
Spadłeś? Powstań.
Jak można?
No nie! Oj, już myślałem, że spadnę.
Fuck.
Kurde!
<laughs> Nienawidzę drabinek. Aha, i no i nie wiem, jak to jest odcinek będzie. Czy zrobimy z tego dwa odcinki?
Ej no, co jest? Ale po co ty skaczesz na te drabinki tak w ogóle? Jak tam można od razu na klot?
Nie można, bo tam jest ten klocek i głową zahaczasz. O, zahaczasz.
No jak to patrz?
Ej, no wcześniej skoczyłem, no serio. Lol.
Niemożliwe.
No...
No!
Stary, no poważnie, lukaj na to. No teraz prawie, no. Żeby ci udowodnić, to skoczę tak jeszcze raz.
Tak, a potem ci checkpointa otworzę. Jasne. Robisz to...
No,
Kurde. Robisz to celowo.
<laughs> no to patrz, patrz na mnie, patrz na mnie, patrz na mnie, cienia się, patrz.
Czekaj.
No nie, no!
No widzę właśnie.
Nie wiem, jak to zrobiłem, ale wcześniej tak zrobiłem.
Oj. No nie! Po co ja się <laughs> rozbiegłem?
Kurde!
Aha, i nie wiem, czy ten odcinek będzie na... Na... Yy, <laughs> czy ten odcinek. Czy ta mapka będzie na yy, dwie odcin- na dwa odcinki? Czy też...
No przy naszym skillu...
To będzie chyba na trzy. <laughs>
<laughs> Jak nie lepiej.
Tak. O, teraz. Ja. Przejdę to. Sorry, że tak stękam. O, checkpoint jest.
Ah!
A.
O,
Jest. Haha. O nie.
drabinki.
Musisz to zobaczyć, co tu jest.
Czekaj, czekaj, czekaj. A, tak. Skoczyłem sobie. I czekaj, czekaj, wait, wait, idę po tych drabinkach.
Ten...
Idę, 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 idę.
Ten ostatni...
Co tu pisze? E, checkpoint, aha.
Otworzyłem. No nie wchodź tam! <laughs> To bardziej...
A, aha, to tutaj!
Ale ty głupi jesteś.
No nie!
Checkpoint.
Kurde. Gdzie on jest?
Yy, tak, więc yy, postaramy się podzielić tą mapkę na dwa razy. Yy, chyba, że... Chyba, że ją przejdziemy dzisiaj. Jakiś skill nam siądzie nagle.
Ej, a tak w ogóle wiesz, ile będziesz nagrywał? Bo tak...
Ile czasu ten odcinek, czy ogólnie odcinki?
Tak, tak, tak. O, kaktusy, I hate this.
Jak to się robi te, te kaktusy?
Jak najszybciej. Nie wiem.
Słyszałem, że dwa razy muszą cię uderzyć.
Tak słyszałem. Brebo tak mówił i inni tak mówili i wszyscy tak mówili.
No, to dobrze. Yy. A więc wróciliśmy po nieoczekiwanym wtargnięciu mojej mamusi do pokoju. Yy, poinformowała mnie grzecznie, że jest obiad. Tak.
Tak, tak właśnie było.
No i nawet tego nie komentuję. <laughs>
<laughs> Okej. Ha, przyszedłem kaktusiki na raz. Bucha, ha, ha, ha.
No nie, no weź. Szkoda, że check checkpointa tu nie ma. Odwaliłem całą murzyńską pracę za ciebie, a ty...
No, come on, come on, come on.
No nie.
A zawsze możesz sobie klocek postawić. Ej, czekaj, ja spróbuję zbugować tą mapę.
Jest, jest!
No dobra, bo już chciałem ci ułatwić.
Jak bugować?
No bo nie wiem, czy się da łóżko na łóżku.
Łóżko?
Jakby się dało, to można by tu było wejść normalnie.
O, obsydian.
O, mleko z kawą. Pięknie.
Fajna, fajna mapka, nie? Taka sympatyczna.
Fajna, fajna. Tak w sam raz na, na naszego skilla.
<laughs> Nawet za dużo. No nie no, cały czas na tym klocku spadam, tak z...
<laughs> Patrz, gdzie ja jestem.
Już przeszedłeś? A, tu.
Nie. Prawie. Aha, to już jest koniec? O Boże.
Takie pokoiki, może przyjdziemy to dzisiaj.
Dobra, ja idę wyżej, poczekam na ciebie. O, placuszki.
A więc tak, powiedz tutaj widzom, czy...
Tak?
Fuck.
Czy fuck? Ja nie fuck.
Eee, <laughs> spadłem na ostatnim, na ostatnim klocku. Tam gdzie jest drabinka.
Bo tam musisz mm, przy samym końcu się wybić. To przy samym końcu.
Eee, powiedz widzom, czy ty będziesz uaktywniał swój kanał na YouTube, bo masz kanał, masz tam kilka subów, tak?
Tak. szesnaście!
<laughs> O, tak.
<laughs>
Yy, moja ulubiona liczba. Yy, I powiedz, czy będziesz to uaktywniał.
O, zadałeś mi bardzo trudne pytanie, bo ja sam tego nie wiem.
Musisz.
Yy, ale jest taka, taka sytuacja, że taka sytuacja, że
<laughs> Publikacja.
<laughs> tak, że dnia dwudziestego szóstego kwietnia przyjdzie mi The Walking Dead Riptide, czyli dwójka, i obiecałem, że coś z tego nagram, także
Jestem.
tak, także tego, także ten, więc ej, chamie, chamie. Tak więc jest to pewne, że nagram coś z Dead Island, ale
O, to mógłbym z tobą nagrywać, ziom.
ale na pewno nie z M C, tam z M C nic nie będę wrzucał, bo bardzo mi przykro.
No nie, no co ty. Musisz. Ej, ej, czekaj, stop.
No nie no.
Cicho.
What?
Słyszysz?
Nie.
Kulawe jakby.
Co?
No właśnie, to sobie ściszę może Minecrafta.
Aha, ja mam ten, bo dźwięki mam wyłączone.
No sobie ściszyłem, bo... Słyszy... Yy... Lepiej się prześpi.
Ja nie mogę, bo trzeba w nocy. Czekaj.
No to zrób noc.
Ok, wait.
Time set night. Uju.
Ej, spadam!
Ja też. E tam.
E, e, dobra, śpi. śpi.
Ważne, że śpię. O.
E, czego widziałem Trollface'a? Lol, lol, tak.
Widziałeś? Lol.
Lol, lol. Nawet nie wiem, gdzie mam skakać, ale idę tak instynktownie, że tak powiem.
Ok. <laughs> Ty się nie chwaliłeś, że masz skilla dość takiego nawet.
Ale ja nie mam skilla.
Czekaj, bo ja muszę...
U, fuck, lawa!
O! O e, what?
Z góry też.
A!
<laughs> Aha, dlatego mieliśmy mieć checkpointa.
E, <laughs> tak.
Ej, to jest takie stresujące trochę.
Troszkę.
Ej, stresujące, ja to przechodzę.
Ręce mi się pocą.
<laughs> Ej, ja, ja to przeszedłem.
<laughs> A ja nie. No nie!
Aaaa!
To na mnie patrzyłeś.
<laughs> Sorry, odwrócę się.
Ok.
Okej, nie patrzę się.
Ale wtedy będę patrzył na twoje poślady.
No nie, to się wypnę.
<laughs> Ale mnie rozproszysz.
Nie będę się patrzył. <laughs>
Wait, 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 wait. Sets, sets. Okej.
O nie.
Okej. No, no, come on, come on.
Wciskałem shift i mi wyskoczył ten klawisz taki.
Aha. O, wagoniki. To ja biorę dwa. To ja biorę dwa.
To ja biorę jeden.
Ej, ale... Aha, dobra, już wiem, jak to trzeba zrobić. Tak. Ej, wait. Czekaj, przynajmniej tak mi się wydaje. Co? E!
<laughs> Ale się rusza śmiesznie.
Zaciąłem cię. Okej, jadę.
Jak to zrobiłeś?
E, tam jest przycisk, ziomeczku.
Ej, u mnie dalej tu siedzisz. A nie, już nie. O, jadę. Ale fajnie. Ale fajny dźwięk tych... Nie rób tak!
<laughs> O, co to jest? E, glowstone to twoja...
To twoja droga.
Aha. No spoko, spoko. Gdzieś to już słyszałem.
Wiem. Yy, ja też chyba. W jakimś filmiku jakiegoś znanego youtubera na pewno. Coś było z Glowstone'em. Kurde, żebyśmy nie przechodzili tej mapy, co on?
Tak. I...
Nie, chyba nie. Chyba pierwszy raz widzę tą mapę.
Mapkę tak, ale tekst. Chodzi mi o sam tekst.
O fuck.
Słyszałem fab, więc podejrzewam, że spadłeś.
Nom.
O, o, czekaj, checkpoint jest chyba. Tak. Chodź tu.
A idę.
Chodź.
Murzynie.
Chodź. Chodź.
No ty chamie! <laughs> Otóż.
E,
Nie możesz tak robić.
jak to nie mogę?
Ej, o fuck. To było epickie.
Fab.
Ej, orientujesz się w ogóle, ile nagrywam?
Eee, nie.
No tak, to ile mam nagrywać?
Najwyżej sobie... Fuck. Podzielisz na party.
A to takie potem będzie dziwne, takie bez przywitania, nie?
Wiem, no ale...
Trudno.
Takie życie.
O! O, doskoczyłem. Ale jaja.
Ej, ja też.
O, ja sobie przeszedłem. Jest. Ahaha. Jestem lepszy.
O, ja też. Ha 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 ha.
Oj.
Buha ha ha boha. Ha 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 ha.
Ała.
Come on.
Ej.
What?
O, czekaj. Zniszcz tą tabliczkę.
Co to jest? No, i co? Lol, ale epic.
O, ale fajne.
Ale, ale epickie.
Ale wymagające to to nie jest.
No.
Bardziej, że takie fajne, nie? O, nether.
O nie, o nie, o nie, widzę znowu ogień. Znowu, no, nie, palę się.
Nie! Zgaś to!
Palę się.
<laughs> Zgasiłem.
Palę się, palę się, palę się.
Ała.
Okej.
Nienawidzę tego. Jak to się nazywa?
Okay.
Sandstone?
Soul Sand. Piesek.
Aha, no tak. Sandstone. Jak to jest? To jest pies, piasek.
No nie, no byłem tam.
Aha, wiem jak, o co to chodzi. Właśnie, o, o, o.
Musisz przy samym końcu.
I prosto na ten dzióbek. Dzióbek.
Dziubek. Jak tatuś zrobi dziubek.
<laughs> Co, co? O już, patrz.
Nie oglądałeś? Co to już?
Koniec. Autor Salarek, za co bardzo mu dziękujemy, bo mapka jest naprawdę fajna. Dzięki za przejście, jeśli mapka ci się spodobała, subskrybuj kanał na YouTube.
Subskrypcja. Nagrodę. Ty to naciśnij.
Ja, ja, ja! A ty chamie. Miałem ja nacisnąć!
No to mówiłem, ty naciśnij. Ale możesz sobie zatrzymać jeszcze raz nacisnąć, nie?
<gasps> Nie!
Wow. Jak ty spadłeś? Aha.
<laughs> Ej, nie zrobiłem się.
G Z.
Nawet mi żadnych serduszek nie ten nie zabrało.
Gra. Jak to?
Normalnie. Skocz.
No ja skoczyłem i mi zabrało. What?
Ej, jak to? O nie!
Co?
Aur. Ej, czego ty latasz?
Jak to latam? Nie latam. Ziom.
Kurczę. Jakiś błąd tutaj jest.
I błąd.
Jakiś pewnie lag.
Ała.
Zrób może reloga.
Ale po co, jak to już koniec tej opowieści?
Ale chcemy się ładnie pożegnać przecież razem.
Wait. Okej, jestem.
Au, gdzie jesteś? A jesteś, okej, widzę cię.
Tu jestem. Tu, tu, o, cześć.
Gdzie się ładnie... Ała, piona.
Ona.
<laughs> Piona się zabijemy. A nie, bo to peaceful.
<laughs> Masz, masz.
Co to jest? Masz, masz okres?
To? <laughs> Tak.
<laughs> Ok. Chodź jakieś ładne...
A, a co to jest?
O, tam będzie epicko, patrz.
Ej, co to jest?
Y... Jak to co? No nie wiem jak to się nazywa, ale to tam ten, przedłuża zasięg tego.
Ej, wiesz co?
Co?
Dildo.
<laughs> No tak to...
We, weź tak nie mów, bo może nas oglądać ktoś yy, yy, nieletni.
No to co? A nieletni nie mogą mieć dilda?
<laughs> Zależy ile maluje lat. Okej, chodź, chodź tak na F pięć się ładnie pożegnamy.
E, Okej.
Eee, aha, dobra. Nie! Odej-, odejdź. Dobra. A więc... Może ty się pożegnaj. Ja rozpoczynałem, ty zakończ.
Ok. Tak więc y, dziękujemy za obejrzenie. Y, zapraszamy do komentowania, oceniania, subskrybowania. Au. I czekania na kolejne odcinki. Z Minecraft oczywiście, bo będą na kanale tylko i wyłącznie przecinka, więc subskrybujcie go.
Tak, ale gościnnie na pewno będziesz występował w tych odcinkach.
Tak, oczywiście. A zapraszam do mnie po Dead Island dwudziestego szóstego kwietnia w dniu premiery.
Tak, na pewno link udostępnię do kanału. Yy, Thebaczi. Uciekam ci.
Czekaj. No nie! Napisałem...
<laughs> Co ty zrobiłeś?
Yeah.
Co ty zrobiłeś?
Jak ty... Jak ty... Jaki ty masz nick?
<laughs> Co ty zrobiłeś? Ja nie widziałeś?
No chciałem ciebie zabić! Kill x przecinek, no... Wait.
<laughs> Co ty zrobiłeś? Jak można?